Za niedługo kończą się wakacje. Jak nastrój powrotu do szkoły?
Uff, ojejku, jest to bardzo ciężki temat. <laughs>
No.
Będzie to klasa maturalna, będzie to ciężki rok, ale ja jestem gotowa, żeby podjąć tą ciężką pracę. Mówiąc szczerze, troszeczkę stęskniłam się za niektórymi osobami ze szkoły, za niektórymi nauczycielami, także miło mi będzie się z nimi ponownie zobaczyć.
A boisz się trochę tego powrotu?
Raczej się nie boję, ponieważ też jeszcze nie wiem, czy będę na nauczaniu szkolnym, czy na nauczaniu domowym.
Mm?
Wszystko czas zweryfikuje i moje dalsze plany.
Bo wy nie dostaliście jeszcze żadnych informacji, jak to będzie wyglądało, jak wy tam wrócicie. Mówię o kwestiach tu pandemicznych.
No, kwestie pandemiczne są rzeczywiście trochę stresujące, ponieważ nikt nie wie, jak to będzie wyglądać.
Czyli ty nie masz jako uczennica informacji, czy będziesz w tej maseczce, czy idziesz do tej szkoły pierwszego, czy nie idziesz?
No nie, jeszcze informacji nie mamy, ale mam nadzieję, że niebawem te informacje będą, ponieważ który dzisiaj jest? 20, 20 któryś, więc niebawem wrzesień, także czekamy na informacje.
20 któryś? <laughs> Czyli ale ty nie masz żadnych informacji. Eurowizja nie wiesz, szkoła nie wiesz, tak jakby nic nie wiesz.
Żyjemy z dnia na dzień. <laughs>